Napis Uroczystości Matki Boskiej Zielnej, Kalwaria Zebrzydowska 1980. Zbliżenie na rzeźbę orła ze zbóż zatkniętego na wieńcu ozdobionym biało-czerwoną wstęgą. Wieniec zdobi szczyt snopka z kwiatów, na nim obraz Chrystusa. Grupa górali w ludowych strojach siedzi na trawie. Chłopcy opierają się o zatknięte w ziemię ciupagi, stoją pochyleni z dłońmi na kolanach. Jeden z górali ma kaftan zarzucony na jedno ramię. Zbliżenie na jego wyszywaną dekorację, kolorowe kwiaty. Inny mężczyzna nosi bardzo szeroki pas z grubej brązowej skóry ze żłobionymi wzorami. Zbliżenia na ludzi w strojach ludowych. Mężczyzna w czapce z pawim piórem, kobiety z kwiecistymi wiankami na głowach, inne w sukienkach ze wzorzystą koronką. Starsze kobiety noszą na głowach białe chusty związane w czepki. Są ubrane w białe koszule, na nich noszą czarne suknie ozdobione kolorowymi fartuchami. Grupa ludzi siedzi na furmance, obok koni. Mężczyźni w ludowych strojach niosą obraz Matki Boskiej z podpisem Parafia Opoczno. Przed nimi dziewczynka w sukience z pasiastym fartuszkiem. Na proporcu z wizerunkiem świętej Marii napis Dankowice 1978. Wierni niosą krzyże ozdobione wieńcami, pod jednym z nich napis Parafia Radziszów. Wszyscy idą w zwartej procesji. Na ich czele zakonnik. Pośród procesji orkiestra z dyrygentem. Wierni przepasani biało-czerwonymi wstęgami niosą krzyże, proporce, wieńce. Procesja idzie po ubitej ścieżce pośród drzew. Za nimi kolejna orkiestra dęta. Dalej kobiety niosące wstęgi, za nimi dziewczęta i chłopcy w ludowych strojach. Cztery kobiety niosą wieniec ze zbóż. Górnik z czerwonym pióropuszem na czapce niesie chorągiew swojej parafii. Kolejna grupa kobiet w strojach ludowych niesie wieniec z kwiatów i zbóż.
Dyrygent wyznacza rytm orkiestrze. Jej członkowie to mężczyźni w granatowych mundurach. Górale niosą złotą, bogato rzeźbioną kapliczkę z figurą Matki Boskiej, nad nią baldachim. Grupa dzieci przygląda się procesji. Nad wiernymi górują liczne krzyże, proporce i chorągwie. Procesja podchodzi pod bazylikę Matki Bożej Anielskiej w Kalwarii Zebrzydowskiej. Zbliżenie na góralską orkiestrę. Za nią wierni z krzyżami ze zboża, kobieta niesie bochenek chleba. Kolejni wierni niosą figurę Chrystusa w łodzi ze zbóż. Ludzie tłoczą się na placu przed bazyliką. Górnik z czerwonym pióropuszem niesie chorągiew z napisem Święta Barbaro, patronko górników, opiekuj się nami. Kobiety w ludowych, wzorzystych sukienkach trzymają bukiety kwiatów. Górnik z czarnym pióropuszem trzyma wieniec z białych i czerwonych kwiatów w kształcie serca. Jedna z osób trzyma wysoko nad głową radiomagnetofon. Część wiernych stoi przed klasztorem, pozostali idą. Za nimi kolejna orkiestra. Dalej starsze kobiety i górnik z białym pióropuszem. W procesji kobiety i dziewczynki w sukienkach z bufiastymi rękawami i kołnierzami ze sterczącej koronki. Noszą kwieciste wianki na głowach. Dwóch mężczyzn niesie helikony, instrumenty dęte o szerokim kielichu. Za nimi dwie młode pary. Mężczyźni w garniturach z białymi muszkami i kobiety w białych sukniach. Zbliżenie na bogato zdobioną złotą kapliczkę z figurą Matki Boskiej. Nieopodal przy stoliku zakonnik zbiera ofiarę na odbudowę pustelni brata Alberta. Inny mężczyzna siedzi na chodniku, zbiera datki. Zbliżenia na rzeźby świętych zdobiące bramy bazyliki. Napis realizacja Krzysztof Chojnacki.